Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny. Dziś wiadomość od tej osoby. Na początek intencja. Ustalam intencję, że cokolwiek zostanie wyciągnięte z lekcji wziętej przy użyciu tych narzędzi, będzie użyte tylko i wyłącznie dla rozwoju wszystkich istot we wszystkich miejscach. No to do dzieła. Karty są już potasowane. Przekładamy. Pomyślcie, od kogo chcielibyście otrzymać wiadomość. Już pomyśleliście? No to działamy. Och, jak ja Cię lubię, naprawdę po prostu jesteś, no wypełniasz moje uczucia, myśli każdego dnia i y, budzę się i już o Tobie myślę. Chciałbym być dla Ciebie taką osobą, która Cię rozśmiesza, która Cię bawi, która Cię wspiera, y, która jest Twoją codzienną radością. Czy chciałabym? Mam wrażenie, że razem byśmy stanowili taką wspaniałą siłę i razem byśmy cudownie szli przez świat. I jestem pewien, że Ty również jesteś taką osobą, że moglibyśmy się wymieniać i obdarzać się wzajemnie pełnią naszych uczuć, pełnią naszych cudownych myśli i, i być dla siebie wzajemnie radością. I razem byśmy stawiali czoło wszystkim duchom przeszłości i wszystkim energiom, które nie są dla nas korzystne. Zobaczmy więc, co jeszcze mają dla nas przewodnicy duchowi. Jeszcze przełóżmy, przetasujmy. Zobaczmy. Wojownik. Bądź nieustraszony i stój śmiało i y, mocno na ziemi. Zobaczmy jeszcze naszą, nasz ciasteczkowy sklepik.
Wspaniałe. Wszystko wydaje się trudne, zanim stanie się łatwe. I jeszcze intencja, to znaczy afirmacja. Dobrobyt wypełnia moje finanse, mój osobisty rozwój, moje ciało, emocje, ducha oraz całe moje życie. Super. Czyż nie? No, mi się bardzo podoba. I tym optymistycznym akcentem Was serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam wspaniałego dnia i do następnego razu. Mua.